Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Kolejny odczyt Feng Shui na e, sobotę, siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Ten dzień jest pod władaniem tygrysa. No i moi drodzy, a cały miesiąc listopad mamy we władaniu mm, ognistej świni. dwa tysiące dwudziesty rok jest we władaniu metalowego szczura. I moi drodzy, jak zapowiadałam na wczorajszym odczycie, będzie tutaj pewnego rodzaju niespodzianka, bo dzisiejszemu dniu również towarzyszy czwarty urzędnik. I y, dzieje się tak, tak się dzieje, że czasami po prostu Chińczycy powtarzają jakiegoś urzędnika, y, bo na przykład miały miejsce jakieś punkty zwrotne, bo na przykład w jakimś tam y, momencie był pusty kurs księżyca, albo jeszcze pewne inne wydarzenia astrologiczne miały miejsce i według tego starego systemu, który tak naprawdę się nazywa Zeri, coś trzeba powtórzyć, coś trzeba ponowić, trzeba dołożyć na przykład i czasami jest dwóch, na raz dwóch takich samych urzędników, jeden po drugim. Chyba na tych moich odczytach się to pierwszy raz tutaj u Was zdarza. Z tego co pamiętam, nie było chyba takiej sytuacji i Wam tego nie tłumaczyłam. Także to jest właśnie, słuchajcie, taka niespodzianka, taki psikus. Zwróćcie uwagę właśnie na jedną rzecz, że chiński <laughs> rok nowy zaczyna się, a to czasami gdzieś tam pod koniec stycznia, czasami gdzieś z początkiem, a czasami nawet i z początkiem lutego. Jest to data zmienna, ale słuchajcie, chiński rok trwa dwanaście miesięcy. No i o co w tym wszystkim chodzi? Chińczycy są bardzo praktycznym narodem i oni sobie po prostu, jeżeli potrzeba, zgodnie z astrologią i jeszcze tam innymi, słuchajcie, prawidłami, które oni stosują, jeżeli na przykład potrzeba, żeby jakiś tam miesiąc trwał dłużej, to oni go sobie po prostu przedłużają, tak? I nam nie ma trzynastu miesięcy na przykład w roku, tylko jest dwanaście miesięcy, tylko jeden na przykład trwa półtora. No i już są bardzo praktycznym narodem i tak to musi po prostu funkcjonować. Stąd jest też ta właśnie ruchomość bardzo często właśnie tego chińskiego Nowego Roku. Tak, może czasami właśnie żeście się zastanawiali nad tym, nie wiedzieliście. To jest, ten system jest bardzo ściśle właśnie powiązany też z ruchami planet, powiązany jest z fazami Księżyca. Bardzo, bardzo, bardzo wiele czynników, bardzo wiele elementów tutaj, słuchajcie, jest branych pod uwagę. Ja Wam tutaj przygotowuję już przecież gotowy produkt tak naprawdę. Nie zamęczam Was tutaj, nie tłumaczę ja skąd to coś tam się wzięło, a dlaczego, a to wyliczenie takie, a to takie, tylko gotowe, suche informacje, fakty przekazuję, co w danym dniu <laughs> Chińczycy zalecają robić, czego nie zalecają. A tutaj właśnie pozwoliłam sobie na chwilkę e, takiego właśnie oderwania od tematu i wytłumaczenia Wam właśnie, dlaczego akurat dziś też mamy czwartego urzędnika. No mamy powtóreczkę z rozrywki, tak? <laughs> Także słuchajcie, moi drodzy, tak to, tak to sobie wygląda. No i cóż, wiecie już, że czwarty urzędnik to jest harmonizacja, to jest doskonały dzień właśnie na medytację, mediację, negocjacje, na pozbywanie się złych nałogów, na rozpoczynanie remontu i budowy. Nie zalecamy dzisiaj pochówku zmarłych i rozpoczynania spraw spornych. Moi drodzy, warto jeszcze zwrócić uwagę, że mm, dzisiejszy dzień właśnie, słuchajcie, jest no, według Feng Shui naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry na tego typu rzeczy. Też można tutaj wyruszać w podróż, można podpisywać umowy, kontrakty, słuchajcie, o właśnie, bardzo dużo można dzisiaj zrobić, troszeczkę więcej nawet niż tutaj czwarty urzędnik zaleca. Można się spotykać na spotkania, randki, jest to bardzo dobry dzień, na spotkania towarzyskie, na randki, bardzo dobry dzień na to, żeby myśleć o przeprowadzce do nowego domu, żeby oglądać jakiś nowy dom. Też doskonały, do, doskonały taki moment według Feng Shui, żeby po prostu wyruszać na mm, dalszą, dalszą drogę, tak? Wyruszać w jakąś podróż. No i podpisywanie kontraktów, słuchajcie, podpisywanie jakichś umów. Także bardzo, bardzo korzystny, bardzo sympatyczny dzień i warto po prostu tutaj korzystać z tych zwiększonych możliwości czwartego urzędnika dzisiaj. Moi drodzy, a zatem ta sobota, siódmego listopada, będzie dniem dobrym dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa oczywiście, bo to patron dzisiejszego dnia. Urodzonych w znaku konia, psa i świni, neutralny dla osób urodzonych w znaku bawołu, królika, kozy i koguta, a zły dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, smoka, węża i małpy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za ten odczyt Feng Shui i zapraszam Was na kolejne.